Witam wszystkich. Zaczynamy kolejny odcinek. Który teraz ja mam tu szósty? No ma chyba ten autosave. Quick save. Zaczynamy. Pamiętacie, przyjechaliśmy autem do jakichś tunelów, wjechaliśmy podziemnych. I zaczynamy.
Attention all personnel, V two rocket test to commence in five, four, three, two, one.
A dwóch załatwiliśmy już na szybkiego.
V two rocket test complete.
Mam nadzieję, że mnie nikt nie słyszał.
Telemetry operators commence pre-launch calibration procedures.
Ale chyba nie, bo rakieta startowała. Przyjrzymy sobie tutaj, czy nie ma jakichś fajnych rzeczy. Może będzie coś fajnego do zebrania. Dobra, zaczynamy tą zacną gierkę z White Wurcami. O, dobrze, nie włączył alarmu. Dobra, sejwujemy. Ale sobie zasejwowałem od razu na wystrzale. Okej. Kolejnych ściągnęliśmy chłopaczków. Daleko nie dobiegli. Zamknięte. A tutaj również. Więc została nam... Został nam tylko ten tunel do przejścia. Chłopaki, nie wiem czy wiecie, ale niebawem będą testy.
Rocket tests. Launch the damn thing. Yeah,
Niebawem będą testy otwarte Dooma cztery. Albo ktoś woli Dooma. I e, będzie można grać na wszystkich platformach. Na Xboxie One, na e, PlayStation cztery i na P C-tach, na P C-tach na Steamie. Nie wiem, jak jest na Xboxie i na P S cztery. O. Dzięki, chłopaki. Yy, przepraszam za taki nagły atak kichania. Yy, nie wiem, jak jest na pozostałych platformach, a na Steamie będzie dostępne od dwunastego kwietnia. I cały weekend yy, kolejny będzie można grać chyba od piętnastego do siedemnastego kwietnia. Yy, będzie można grać w, w, w Doomka. Zapraszam wszystkich chętnych. Jeśli kogoś spotkam z moich widzów, to no oczywiście zastrzelę. Zastrzelę jak White Wurców.
Tu już byłem. Idźmy dalej. Windą do góry. Dobra, sejwujemy.
Achtung! Fueling crews complete final check of safety seals.
Nie chcę znowu, żeby się złapać jak ostatnio. Tak się ich na sprytno, sprytnie załatwia.
Achtung! Launch tower supervisor, verify auto-release sequencer.
Co to mam? Trzeba trochę kucnąć. Save. I gramy. Żeby nam się tylko tu noga nie wkręciła, bo bardzo niebezpieczne to urządzenie jest. Albo rękaw. Na ziemię przecież widzicie, że jadę. Więc bardzo zapraszam na beta testy Dooma cztery e, otwarte.
Achtung!
Ponieważ e, mało kiedykolwiek teraz gry robią otwarte beta testy, że można było sobie spodobać. Kiedyś to były dema.
V two launch will commence in two minutes.
A teraz kupujecie tak naprawdę kota w worku. Więc to jest ukłon y, od producentów dla nas. Moim zdaniem bardzo miła, miła rzecz, że będziemy mogli pograć sobie w gierkę, która tak naprawdę mogli różnie ją dobrze wydać bez żadnych dem i tak by się sprzedała. Ale potem były narzekania. O, niedobre, za słaby mam komputer do grania, nie ma optymalizacji. Choć yy, pamiętając Wolfensteiny, naprawdę optymalizacja jest dobra w tej grze.
Launch will commence in one minute thirty seconds.
A wytłukłem wszystkich. Co tu chcieli? Nie ma już. Bombki nie będą wysyłać V dwa ani V trzy. Dobra, jak to się otwiera? I co trzeba zrobić? Tego już nie wiem. To jest jakaś apteczka.
Launch will commence in one minute.
Może do góry trzeba iść. Dobra. Następna biała kiełbaska poszła się już kisić. Kisić białe kiełbaski będziemy.
Dobra. Wszyscy zabici.
Launch will commence in thirty seconds.
Można zniszczyć tylko tutaj dalej. Dziś wiedziałem, żeby ich zabijać, bo wyskakują z pistoletami i próbują. I się rozwaliło. Rozwaliło się. Dobra. Trzeba chyba teraz uciekać z tego. Mogliśmy V trzy albo V dwa. Raczej V dwa. Trzeba robić spadówę teraz. No, pewnie więcej przyjdzie białych kiełbasek. Och, cholera. Nie był dobry pomysł. Tym bardziej, że save'owałem sobie. O nie. Ja dawno save'owałem.
Achtung! All launch supervisors report final readiness. V two launch will commence in two minutes.
Dobra, dostał beret jeszcze raz. Teraz sobie zasejwujemy, żeby znów nie popełnić takiego błędu. Dobra, następni. Save. Jedziemy. Do góry. Mordować białe kiełbaski. Kurde, to że nie, nie sejwuję tej gry w odpowiednich momentach, to po prostu tylko ja to mogę zrobić.
Launch will commence in one minute thirty seconds.
Dobra. To jak pamiętam, to, to mogę rozwalić tylko. Cholera. Kto takie ładne kanapeczki zrobił i mi nie dał?
Jedną mam.
No.
Z jednego jajka. Chcesz gryza?
Nie.
Jedną sobie całe jajko na jedną kanapkę położyłam i tego dam dla ciebie.
No jest właśnie moja dziewczyna zrobi sobie jedną kanapkę taką dobrą i oczywiście nie jest, nie jest ona dla mnie.
Dobra. Rozwaliłem ich. Fajnie się porozrywali. Uuu. Aż za bardzo. Temu nic nie jest, a tutaj tych, po tych gościach zostały tylko jakieś kosteczki. O, czaszka jego! Tu temu też została czaszka. Hej! Na górę teraz, jak pamiętam. Och, fuck. Trzeba postrzelać się z Niemcem.
Launch will commence in one minute.
A gościu trzyma karabin w rękach i nie będzie do mnie strzelał na pewno. <laughs> Jaki frajer. Dobra. Uciekamy.
Launch aborted. All safety crews on station.
Mam nadzieję, że tym razem się nie zabije.
Intruder alert! Intruder alert!
Już teraz mi nie jest potrzebny.
Security teams report immediately.
Uuu, jaki on karabin fajny. No, pamiętam go, zajebisty ten karabin jest. Ale żeby się strzelać z tego. Powoli tu zjadą. O, nie mogę zjechać. Już jakoś inaczej. Aha. Dobra, z Pepiczek ich załatwiłem szybciutko. Leci już następny. Trzeba go odstrzelić. Z daleka. Dobra. Zaczynamy. Zaczynamy, panowie. W końcu jakąś strzelankę. A czy jakąś akcję troszkę większą, bo tak to się trochę nudzi-, nudziliśmy. A teraz ich troszkę rozwalimy. Rozniesiemy ich, ale leci gość. Wystrzeliłem dwa piętnaście naboi, ale nie udało mi się zabić żadnego. No to to jest też niezły wyczyn. Ten dostał dziesięć kulek. Też żyje. Dobra, lecimy dalej. Daleko nie dolecieliście. Widziałem, gdzie się chowasz, frajerze. Nie widać. Dobra. Kolejny save.
No to jakiś magazynek z nabojami. Ale głupie są, przeciwnicy się strzelał do nich, o. Musiał drzwi otworzyć, żeby mnie zabić. Kurde. Nie wyszło mi tak, jak chciałem. Trochę białe kiełbaski mnie dojechały, ale było tyle, tyle, było takich białych kiełbasek. Ze czterech lub pięciu. Dobra. Mamy sto procent życia. Nieźle, sejwujemy. Jedziemy dalej. Dalej jedziemy z białymi kiełbaskami. Gdzieś się schowałeś? Uuu. Się tam wydarzyło coś poważnego. Bardzo poważnego, proszę.
Całe łóżko jest rozwalone. Takie doły z jakichś
Zniszczona biała kiełbaska kolejna. Jestem niszczyciel białych kiełbasek. Dobrze. No, a ty skąd wyszedłeś, frajerze jeden? Dobra, sejwujemy. Dobra. Chłopaka. Idziemy dalej. Koniec misji.
Uff. Koniec kolejnej misji. No to właśnie dokończąc z tym Doomem temat. Jest bardzo fajne rozwiązanie, że będzie można zrobić otwarte beta testy. Tak naprawdę obciążenie serwerów dla grania online sieciowego dla każdego. Poza tym każdy zobaczy, jak chodzi mu to na komputerze, czy się jego sprzęt w ogóle nadaje do grania. Ja myślę, że kupię. E, seria pewnie się pojawi na moim kanale. Spróbuję już w dniu premiery kupić. Nie wiem, jak będę z kasą stał. O jednak gry ostatnio bardzo, bardzo zdrożały. A mówili, że jak nie będzie piractwa, to oczywiście e, gry stanieją. I to nieprawda. Gra na P C już prawie kosztuje co na konsolę. Kiedyś jak ktoś nie miał kasy, to jeszcze mógł grać za darmo. Wiecie jakie wersje? A teraz już nie ma tych wersji. Gra się w stare gry. Lub czeka się po prostu na okres popremierowy, no bez przesady, żeby gra kosztowała sto siedemdziesiąt złotych. sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. sto siedemdziesiąt najtaniej. Znalazłem. Na jakiejś zagranicznej stronie za sto czterdzieści trzy. No sorry, no. Nie będę kupował po jakichś zagranicznych stronach, nie wiadomo, czy to tak naprawdę e, kiedykolwiek mi przyjdzie. No ale cena jest po prostu ogromna, no bez przesady. Ktoś sobie wymyślił, żeby ten... Będą biec? Czy nie będą? Chyba nie bardzo. Ale szkoda, by mi tak wyciął. O, biegną białe kiełbaski. No. Jeszcze jakiś? Dobra, idziemy. Co to jest? Uuu. Nie wiedziałem, że tędy da się zejść. Pamiętam, jak grałem w Enemy Territory, jak trafiło się na dobrego gościa, to naprawdę tak wymiatał, strzelał po głowie. Nie dało się grać. Uuu. I sobie nie zasejwowałem. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Ktoś tu idzie do nas. Idzie.
I no goście to mamy. Znów sobie nie zasejwowałem, już tak daleko byłem. Ale nie poszło źle. Szkoda, że ta gra nie sejwuje po prostu od tych checkpointów. Sama, ale musisz grać po prostu dalej, dobra. Teraz zasejwujemy i idziemy dalej z koksem. Daleko nie doszliśmy, więc nie jest taki problem. Okej. Jakiś ogień. Dobra. Idziemy na górę. Z karabinu ich wystrzelamy. Zaraz będą biegli. Zrobimy szybki save, żeby nie zaczynać od nowa. Gramy, gramy. No chodźcie, no chodźcie, zaraz tak fajnie was wystrzelam. Biegniecie, tu widzę was, dwie te krzują. Jeszcze ktoś? O, jeszcze biegną. Chyba już nie ma. Dobra. Idziemy z koksem. Ale spryciarz. O, jeszcze jeden was jest. Więcej was babcia nie miała?
To mnie zabili ostatnio, więc zrobimy save'a. Tu gdzieś stał. A widzenia panu. Wpadłem do ich obozu i zrobił się problem duży, bo wychodzą jak... Dobra, dwóch zabitych, z czterech chyba. Dobra. Utłukliśmy wszystkich. Trochę życia straciliśmy. O nie. Muszę schować. Mnie zatłuką w końcu. Dobra, wytłukliśmy, ale słabo z naszym życiem. Mam nadzieję, że będzie tu jakieś lekarstwo dla mnie. Dobra. sześćdziesiąt procent, nieźle. Możemy grać dalej. No, już tutaj się zrobiło trochę ciekawiej. Dobra, jedziemy dalej. Stąd Niemcy przyszli, więc tutaj będą stać. Dobra. Kolejny strzelony. Trochę spierdzieliłem jak zawsze. Muszę celnie strzelać, bo ostatnio biję jak frajer. Białą kiełbaskę biję. Haha. Jakieś tokarki i frezarki. Się pewnie da wejść. Ale sprawdzimy jeszcze drugie drzwi, bo mnie interesują. Co tam mogę znaleźć ciekawego? Niemca. Ha, ha, ha. Jeden padł.
Dwóch padło kolejnych. Trzeci też padnie. Dobra. Aha, do bunkrów idziemy. Tutaj, sejwujemy. Tu w sumie nic nie ma. Mogę rozwalić coś. Tylko co, może to? O nie! Dobrze, zasejwowaliśmy. Mieliśmy losa. Dobra, panowie. Kończymy. W tym odcinku byłoby na tyle. Oczywiście jesteśmy w innym miejscu. Dokończymy gierkę w kolejnym. Trzymajcie się. Hej.